Witam Was w 24 dniu Vlogmas, ostatnim Vlogmasie w tym roku. I zaraz otworzymy kalendarze adwentowe. Jedyne co robię, to muszę ogarnąć pokój na szybko, bo ktoś tu mi buszował. I muszę iść dokończyć Vlogmasa z tamtego wczoraj, czyli tam tytuł dać w ogóle. I później idę sprzątać, ponieważ nikogo w domu nie ma. Mogę posprzątać u bracia w pokoju, bo nie mamy czasu. Mama dzisiaj w pracy jest, więc ja dzisiaj mam wolne, więc no. Ja muszę ogarnąć swój pokój, bo tutaj ktoś buszował i tyle w temacie. Idziemy otworzyć kalendarz adwentowy. A więc otwieramy okienko za wczoraj. O Boże. Ignorujcie moją papę. Cyk. O, wyciągnąć czekoladkę to jest po prostu hit. Cyk. I kolejne okienko. O. Nie polecam. Ten kalendarz jest do bani. Nie polecam. Nie poczytamy sobie. I cyk. Dali nam słony karmel. Dlaczego słony karmel na osobnym okienku? Nie polecam. Nie podoba mi się ten kalendarz. Jest zły, niedobry, nie polecam. Sorry, ale nie. Więc idę ogarnąć pokój, ale zanim to zrobię, to idę się umyć, ponieważ no byłem w pracy wczoraj. Znowu. Nawet mnie nie denerwujcie. Po prostu nie, to nie vibe. Właśnie vlogmasy wgrane. Teraz szykuję kolejnego vlogmasa, żeby było za 23 coś. No i właśnie teraz nagrywam tego vlogmasa. Zajęło mi to wszystko godzinę. Więc dopiero teraz idę się ogarnąć. Bo mi to zajęło trochę więcej niż chciałem. Dobra, ale idę się ogarnąć już. Bo mam jeszcze trochę do zrobienia dzisiaj. Więc jak widzicie, umyty, ogolony nawet. Kurde, tego dawno też nie było. Pokój ogarnięty w miarę. Muszę iść teraz gdzie? Aha, muszę iść po torbę na prezent, bo mam jeden prezent do spakowania jeszcze. I no, i nie wiem, czy się chwaliłem, ale też dostałem prezent od koleżanki z pracy. Mam kartkę, którą mam otworzyć dopiero jutro. I prezent, który mam otworzyć dziś, ale ja otworzę dziś to i to bez jej wiedzy. To brzmi jak plan, więc no. Co to ma być, że ja mam czekać aż do jutra?
Pokoje wysprzątane, jak widzieliście. Mój tam dużo nie było, ponieważ ja ostatnio sprzątałem. U Beaty troszeczkę trzeba było wysprzątać, ponieważ tam dużo kurzu, bo Beata, no Beata jest Beatą i jej nie ma w domu, ale jak jest, to robi wszystko inne, nie to, co musi. I tyle. Teraz będę sobie siedział, czekał, dopóki Beata nie przyjedzie. Bo słyszałem, że ma wcześniej skończyć pracę, ale to zanim dojedzie do korki i w ogóle to 2 godziny zajmie. Bo no u nas tutaj jest tak, że no pracuję godzinę stąd, ale korki i tam zazwyczaj w stronę, w którą ona tam jedzie, to tam są wypadek za wypadkiem. Dzisiaj jest Wigilia, więc oni nie wiadomo co w Wigilię nie robią, ale no święta, nie? Więc wypadek za wypadkiem będzie, więc zobaczymy. Siema, jest już 26, wczoraj nic nie nagrywałem, wiem. Ale chcę wam podziękować za waszą obecność podczas moich pięknych vlogmasów w tym roku. Mam nadzieję, że wam się wszystkim podobało, tak w pracy jestem, więc ignorujcie to. Tak. Będę właśnie montował tego vlogmasa, żeby wam wrzucić go dzisiaj, bo mam trochę do zrobienia, ale no. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się vlogmasy wam podobały w tym roku. Co dalej z kanałem? Nie mam zielonego pojęcia. Zobaczymy, okaże się w praniu na razie. Na razie wiem, że w następnym tygodniu będzie dodany zapis ze streama, ale to się dowiecie dopiero później. Więc ja wam bardzo dziękuję. Łapkę w górę, komentarz, subskrypcję mile widziane i zapraszam was na Twitcha, bo tam mnie będziecie widzieć bardziej niż tu. No, więc zapraszam na twitch.tv/krystloff. A ja wam się z wami żegnam i dziękuję bardzo. Wesołych świąt.